Siemano, jestem Kamil i witam Cię na kanale Wzorowa Matematyka. Dzisiaj przed nami jest najkrótszy odcinek prawdopodobnie do tej pory, bo omówimy sobie potęgę o wykładniku rzeczywistym. W skrócie nie będzie tutaj nawet żadnej teorii. A propos teorii, no to jedyne co polecam, to sobie sprawdzić właśnie własności potęg, a w zasadzie własności działań na potęgach. E, także polecam sprawdzić ten odcinek, o tutaj Wam się właśnie u góry wyświetla w karcie. E, dlatego, że nie będę tego omawiał, no bo po prostu teraz jak było tyle tematów z potęgami, to musiałbym to robić na każdym odcinku, jest to bez sensu, dlatego że jak raz już omówiłem dobrze, to, to nie ma sensu tego powtarzać po prostu. Więc do tamtego odcinka Was odsyłam, jeśli w ogóle się nie umiecie posługiwać potęgami. E, I co? Potęgi rzeczywiste, no to będzie po prostu, w sensie o wykładniku rzeczywistym, to będzie już podsumowanie właśnie całych potęg o wykładniku ujemnym, o wykładniku, nie wiem, tam naturalnym, o wykładniku wymiernym. To będzie po prostu wszystko razem pomieszane, aczkolwiek tych zadań naprawdę dużo nie ma, a każde, każdy rodzaj właśnie tych potęg, każdy rodzaj wykładników zdecydowanie bardziej szczegółowo omawiałem właśnie w tamtych e, poprzednich odcinkach. Także co, jak się spodoba, no to oczywiście łapa w górę, subskrypcja na tym kanale, tam na dole zapraszam. E, I co, możecie tak samo wbić na mojego Instagramka, tutaj właśnie Wam się wyświetla, e, gorąco, gorąco zapraszam, a my będziemy powoli przechodzili od razu do zadań, bo tak jak mówię, teorii tutaj w ogóle nie ma. Okej, co mamy zrobić? Także, no ja Wam powiedziałem, że wszystko będzie proste i tak dalej, a pewnie się przeraziliście, jak zobaczyliście ten e, właśnie pierwszy tutaj przykład, pierwszy podpunkt, ale spokojnie, to jest wyjątkowo proste, a w zasadzie wyjątkowo podchwytliwe. No tak, sześćdziesiąt cztery do potęgi jednej szóstej razy tysiąc dwadzieścia cztery do tam minus zero i trzy dziesiąte, coś tam zero dwadzieścia pięć do pi, przecież my tego nie mieliśmy. Okej, wszystko jasne, ale zwróćcie uwagę, za nawiasem stoi potęga zero. Skoro za nawiasem stoi potęga zero, to znaczy, że to wszystko, to wszystko tutaj nam się zmienia w jedynkę. Okej, także to jest jedynka, a tutaj mamy dwadzieścia siedem, pierwiastek z dwóch przez trzy do pierwiastka z dwóch. To znaczy, że pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to jest dwa. To oznacza z kolei, że to jest dwadzieścia siedem do potęgi dwie trzecie. Przesuńmy sobie troszkę tablicę. To oznacza, że to jest pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu siedmiu do kwadratu. Pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu siedmiu to jest trzy, trzy do kwadratu to się równa dziewięć. Bardzo proste, wydawało się skomplikowane, ale okazało się naprawdę bardzo proste, wystarczy umieć tylko patrzeć. A my lecimy już z kolejnym przykładem. Także tak, zero dwa. zero dwa to wiemy, że to jest jedna piąta, prawda? Prawda. jedna piąta do minus pierwszej to wiemy, że to jest pięć, czyli jest pięć razy pięć pierwiastków z trzech do pierwiastka z trzech. E, podzielić przez sto dwadzieścia pięć, to jest pięć do trzeciej, no nie? pięć do trzeciej do jednej trzeciej. To od razu napiszę, że to jest po prostu tak samo również pięć razy pięć do pierwiastka z trzech. Teraz widzimy, że mamy tutaj właśnie dzielenie. E, skoro mamy tutaj właśnie dzielenie, to oznacza, że napiszemy, że to jest pięć pierwiastków z trzech razy pięć do trzeciej, bo wymnażamy sobie przez ten pierwiastek w potędze wszystko.
Przez pięć razy pięć pierwiastków z trzech, no bo dzielimy. Widzimy, że to nam się skraca z tym, to nam się skraca z potęgą trójki i zostaje nam dwójka, czyli to jest pięć do kwadratu równa się dwadzieścia pięć. Bardzo proste, lecimy z kolejnym zadankiem, tych zadanek dzisiaj dużo nie będzie, także damy sobie radę, wszystko na spokojnie. Ok, kolejne zadanko. Dane są przybliżone wartości pierwiastków, które właśnie Wam podałem u góry i mamy obliczyć bez użycia kalkulatora przybliżoną wartość potęgi. To tak, mamy tutaj szesnaście jakich? szesnaście dziesięciotysięcznych, czyli do potęgi jeden przecinek dwadzieścia pięć. To tak to na razie wypiszę. To szesnaście, no to szesnaście dziesięciotysięcznych to jest, wiemy, że to jest dwa do czwartej, a to mogę tak zapisać na razie, przez dziesięć do czwartej oczywiście, do potęgi pięć czwartych. Zgadzamy się? Zgadzamy się. Czy jest to dwie dziesiąte do potęgi czwartej do pięciu czwartych, czyli czwórka nam się upraszcza z tą czwórką, czyli jest to dwie dziesiąte do potęgi piątej. A dwie dziesiąte do potęgi piątej, no to ja bym już taką odpowiedź przyjął, no ale skoro chcą dalej, no to to jest to trzydzieści dwie stutysięczne, skoro tam były dziesięciotysięczne i było do czwartej, to tutaj musi być setka. Jest dziesięć i sto, ok. No, to, to już jest prawidłowa odpowiedź w pełni i my lecimy sobie nasz, z naszym drugim przykładem, który wypisaliśmy. A jedna trzydziesta druga to jest jedna druga do potęgi piątej, właśnie chociażby z kolejnego przykładu. I to jest jedna druga, jedna trzydziesta druga to jest jedna druga do potęgi piątej, no nie? I do potęgi, e, do potęgi jeden przecinek sześć, dokładnie, do jeden przecinek sześć. No i tak kurczę dziwnie. No ale zauważmy, że to jest jedna druga i jak pięć wymnożymy raz jeden przecinek sześć, to wyjdzie nam, to wyjdzie nam jedna druga do potęgi ósmej. A jedna druga do potęgi ósmej to jest już całkiem, całkiem przyjemny wynik. E, czyli jest to, czyli jest to jedna dwieście pięćdziesiąta szósta. Proste zadanko, fajne, przyjemne. Troszkę trzeba pouważać, ale takie osoby jak wy to z pewnością dadzą radę. No i my lecimy już do ostatniego zadania w tym odcinku, bo tutaj naprawdę są tylko trzy zadania w tym rozdziale, więc tego naprawdę dużo nie ma. I co? I zrobimy sobie, możemy w sumie od razu. Tutaj mamy zadanko praktycznie takie samo jak właśnie wtedy, czyli obliczyć tą przybliżoną wartość bez użycia kalkulatora. Czyli te trzydzieści dwie dziesięciotysięczne rozpisujemy, czyli zapiszmy to w postaci trzydzieści dwa przez dziesięć tysięcy. Ok. Eee, dobra. I tak, mamy to do minus jednej dziewiątej, minus jednej dziewiątej razy pierwiastek trzeciego stopnia z sześciu, to wiemy, że jest to jeden przecinek osiem. Dokładnie. A jeden przecinek osiem to jest osiemnaście dziesiątych. To zapiszę to jako od razu osiemnaście dziesiątych. osiemnaście dziesiątych. Tu widzimy, że to nam się z tym skróci, czyli tu zostanie jedynka, a tu dwójka. A dwie dziesiąte to jest trzydzieści dwie dziesięciotysięczne Eee, jest tysiąc dziesięć tysięcy, ok. Do minus dwóch dziesiątych. Do minus dwóch dziesiątych oznacza, że jest to do minus jednej piątej. Ok, skoro jest to do minus jednej piątej, a widzimy, że trzydzieści dwa przez dziesięć tysięcy to jest to, to jest to dwie dziesiąte, tak się składa, do potęgi piątej, do potęgi minus jednej piątej, która nam została, to ta piątka z tą nam się uprości. Czyli jest to dwie dziesiąte do minus pierwszej, czyli jest to dziesięć drugich, dziesięć drugich, czyli jest to pięć. No, ciekawe, ciekawe, powiem Wam, że całkiem fajne, całkiem przyjemne. Wydaje mi się, że powinniście to zrozumieć, po prostu wszystko generalnie polega na tym, że albo te potęgi gdzieś tam wykładniki potęg należy wymnożyć, dodać, coś z nimi zrobić, albo tą podstawę trzeba jakoś fajnie pozamieniać i wyciągnąć w postaci potęgi. Sorry, w tym zadaniu tam jeszcze się wywaliłem i pisałem dziesięć tysięcy, a to jest oczywiście sto tysięcy, dziesięć do piątej. No i tutaj właśnie sto tysięcy, czyli też dziesięć do piątej i jest do minus jeden i siedem, w sensie do minus jedna siódma razy pierwiastek z dwóch z przybliżenia, które tutaj mamy, wynika nam, że to jest jeden i cztery. A jeden i cztery, a to od razu zapiszmy to tak samo jak wcześniej, razy czternaście dziesiątych. Tutaj nam się skróci, czyli jest dwa, jeden, czyli jest minus dwie dziesiąte. Czyli jest to dziesięć piątych do minus dwóch dziesiątych, czyli do minus jednej piątej. Ok? To znaczy, że to nam się skróci z tym i jest dziesięć do minus pierwszej, czyli jest to jedna dziesiąta. No i wszystko się zgadza, oczywiście, bardzo proste zadanko. I co? I, i to by było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Także ja Wam dziękuję za oglądanie, oczywiście łapeczka w górę, subskrypcja tam na dole, zapraszam gorąco, zapraszam też na Instagramka i już potęgi mamy ze sobą, a przed nami są logarytmy. Także równie ciekawe odcinki i co? I widzimy się już za kilka dni, także ja już lecę i siemano.